Czy drugim dzieckiem Andziaks będzie chłopczyk? Moim zdaniem tak. Typujemy męskie imiona dla dziecka Andziaks. Moim pierwszym typem, żeby trzymać się trochę zagranicznego klimatu imion, jest Aleksander przez X.
Okej.
Aleksander.
Ma to sens, ale trochę długie. Mi się wydaje, że oni w coś takiego krótszego by szli. Nie widzę Luki mówiącego Alex do sy- Chociaż Alex na tenisa może by pasowało.
No? O, Alex na tenisa, zapraszam.
No, do samochodu się dać.
Jedziemy. Do Porszaka i no raz.
Tak. <laughs> Moim zdaniem Andziaks i Luka mają vibe plotkary. Mogliby nazwać dziecko Charles i zdrobnienie byłoby Chuck i to pasuje do Charlotte mega.
Ach, to byłoby piękne. To jest bardzo mocny typ. Moim drugim typem jest Timothy.
O matko, Timothée Chalamet.
Bo po pierwsze to jest mega popularny aktor, Luka jest mega na świecie z takimi rzeczami. Timothy Trochonowicz i by było zdrobnienie Tymek.
O, <laughs> prawda, prawda, na bank by do niego mówili Tymek albo Timmy, albo coś takiego.
O, Timmy, właśnie Timmy. Wróżkowie chrzestni, o to.